Oto głowy. Polej go wodą. La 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 la, Krzysiek. Ale mu się głowa spociła. Proszę państwa, polej go wodą. O tak, jeszcze. Daj mu na banie bardziej, na banie, na banie. <laughs> Ten spód musi pan.
Tu są kamery.
Dobrze.
Tu jest kamera.
Dobrze. Teraz niech zatańczy dla nas. Tak jest, tak jest. Proszę bardzo, niech pan...
Panie, czekaj, puśćcie.
Dawaj, wy.
Panie?
No, na róże. No, tam jest. La, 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 dawaj. Łaka, paka. Więcej ciała, Krzysiek. Jest kamera, jest. Jeszcze raz suszenie. Niech będzie, niech będzie to suszenie. Polej, polej go wodą, polej go wodą, polej go wodą. Polej go. Polej go jeszcze raz, wiatrem, wiatrem.
Ej, zaraz wypierdolą, to jest kamera.
Jeszcze na koniec niech pan zatańczy. Niech pan, niech pan zatańczy jeszcze raz. Za kamery. La, la.
Oj, jaki impreza. Impreza się skończyła. Dziękuję, dobranoc.
No brawo.
Kurwa.